23 czerwca 2021 roku. Dokładnie rok temu seria Sonic the Hedgehog obchodziła swoje 30. urodziny. Z tej okazji zapowiedziano lub już otrzymaliśmy parę nowych rzeczy związanych z niebieskim jeżem. Na stan obecny otrzymaliśmy remaster Sonic Colors zwany Sonic Colors Ultimate, który nie był zbyt dobry przez Bluma w grafice, błędy, chociaż już niektóre naprawili, i jakieś inne rzeczy zbędnie wprowadzone. Teraz jeszcze zapowiedziano Sonic Frontiers, który ma mieć premierę gdzieś w tym roku, oraz najnowszą kompilację klasycznych tytułów, czyli Sonic Origins. I jeszcze dodam, że od 22 kwietnia będziemy mogli już pójść na Sonica 2, oczywiście w Polsce. Siema, z tej strony rixet i zapraszam was na film, w którym powiem, co sądzę o Sonic Origins, czyli najnowszej kolekcji klasycznych Soniców z Mega Drive'a. Zapraszam do oglądania. Na starcie powiem, że ta gra co prawda była już zapowiedziana po raz pierwszy rok temu na panelu Sonic Central. I wtedy mogliśmy zobaczyć taki króciutki teaser 30-sekundowy, który pokazuje Sonica 1, 2 i CD w widescreenie oraz pokazano, że będzie też Sonic 3 Knuckles. W końcu po wielu latach od zaprzestania dawania jej w niektórych nowych kolekcjach, jak na przykład Sega Mega Drive Classics. A potem na koniec dostaliśmy wiadomość, że na dalsze informacje musimy niestety poczekać. Dodatkowo przez ten długi czas wielu fanów zastanowiło się, co poza tymi wszystkimi grami w widescreenie się jeszcze pojawi. Pamiętam, że wcześniej pojawiła się informacja, że aby zgromadzić wielu fanów, jak to robili już wcześniej z Colors Ultimate, mieliby wprowadzić Easy Mode. To jak ja usłyszałem o tym po raz pierwszy, to stwierdziłem, że jeśli to się potwierdzi, a właściwie jeśli będzie tylko ten Easy Mode jak za czasów Sonic Jam, wiecie chyba, o co mi chodzi. To podziękuję za to i po prostu pozostanę przy dekompilacjach Sonica 1 i 2 z Androida na PC, które były robione przez fanów, fanowskim Sonic 3 Angel Island Revisited oraz Sonic CD z 2011 roku. I tyle. Bardziej jeszcze wtedy interesowało mnie, jak oni zrobią tego Sonic 3 Knuckles w widescreenie. Teraz już Christian Whitehead, czyli właśnie ten typ, który stworzył Sonica 1, 2 i CD w wersji odświeżonej, zrobił prototyp tej gry w widescreenie w 2014 roku, lecz prace nad remake'iem zostały porzucone, bo Michael Jackson, prawa autorskie, no i te sprawy. Ale zostawmy to teraz i przejdźmy do najnowszych informacji. Parę chwil temu, w końcu po długim czasie czekania, otrzymaliśmy trailer Sonic Origins i jest po prostu ok. Pokazano nam w końcu, jak te gry w tej kolekcji będą wyglądać, a przede wszystkim pokazano w końcu, jak to będzie z tym Sonic 3 Knuckles po raz pierwszy oficjalnie zremasterowanym. W każdej gierce oczywiście będziemy grać z Soniciem, Tailsem i Knucklesem, jeśli w Sonic CD to w ogóle będzie możliwe. A oprócz tego otrzymamy również nowe dodatkowe rzeczy, np. Classic Mode i Anniversary Mode, czyli jeden tryb klasyczny, w którym pozostaniemy przy oryginalnym formacie, oraz tak zwany tryb urodzinowy, w którym tutaj będziemy mieć widescreena oraz jakąś nieskończoną ilość żyć. A, no i niespodzianka. Te wersje zawarte w tej kolekcji to będą właśnie wersje Retro Engine. I w dodatku Sonic 3 Knuckles po raz pierwszy dostaniemy w końcu w takiej wersji.
Poza tym zostaną tutaj również dodane animacje openingowe i na zakończenie oraz misje, po których otrzymujemy monety, dzięki którym będziemy mogli odblokować nową zawartość, wyzwania i specjalne poziomy w muzeum. Jeśli chodzi o rzeczy, które mi się w tej grze podobają, to właśnie chociaż te animacje, które pokazali w trailerze. Ale bardziej zszokowało mnie to, że oni jakby poułatwiali w tym gameplayu. Okej, rozumiem, że są nowi fani Sonika i chcą ograć te klasyki, ale ta rzecz po prostu mnie jakoś rozwaliła. Dodatkowo tą kolekcję można już preorderować. Ta gra zostanie wydana na PS4, PS5, Xbox One i Series, Switcha, Steama i Epic Games, ale wyłącznie cyfrowo. Będziemy mieli do wyboru albo edycję Deluxe, albo standardową. Deluxe z dodatkami wyświetlonymi na ekranie ma kosztować 200 zł, a standardowa 170. Oczywiście data premiery jest zaplanowana na 23 czerwca, czyli w dzień urodzin Sonika. Jeśli chodzi o mnie, to mam trochę mieszane przeczucia co do tej samej kolekcji. Planuję ją gdzieś kupić za miesiąc lub jeszcze przed samą premierą. A wy jakie macie zdanie? Czy macie zamiar to kupić? Piszcie w komentarzach. To tyle na dzisiaj. Materiał krótki, ponieważ taki po prostu wyszedł. Ok, jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie suba, lajka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!